Właściwie rok temu wszyscy przewidywali tutaj, że nic takiego nie będzie miało miejsca po tym, jak zarząd podjął decyzję o tym, żeby zmodyfikować formę ogrzewania tych dwóch obiektów i przejść na co będzie realizowane w drugim etapie, czyli nowoczesne kotłownie gazowe. Zamiast pomp ciepła, które nie wiemy, jakby się spisywały w terenie skalistym, podjęliśmy decyzję o kompleksowym remoncie obu obiektów. 280 okien w jednym z budynków, kompleksowe ocieplenie, plus do tego także drobne remonty wewnątrz, obróbki blacharskie, orynnowania. Kwota łączna ponad 2,5 miliona złotych, które zostały wydatkowane ze środków Starostwa Powiatowego w Nysie. I ten materiał dedykuję wszystkim tym, którzy rok temu mówili, że nowy zarząd będzie chciał likwidować ZOS w Głuchołazach. To do wszystkich apel. Przejdźcie się tu, drodzy krytykanci, i zobaczcie, jak to teraz wygląda, jak wyglądało to półtora roku temu, a jak wygląda to teraz. Ja doskonale pamiętam także mój osobisty apel o to, żeby nie likwidować ZOZ-u w Głuchołazach. Było to kilka lat temu. Robiliśmy konferencję prasową przed szpitalem na dole, w dolnej części Głuchołaz. I to jest nasz, powiem szczerze, jestem dumny z tego dnia, że możemy to obserwować, bo skala tego, co zrobiliśmy, po pierwsze jeszcze się nie kończy, bo za chwilę drugi etap, wspomniane wcześniej kotłownie, i będziemy także starali się wejść do wewnątrz obu budynków, co zresztą już poniekąd przy tym remoncie częściowo uczyniliśmy.
Nastąpiła poprawa zdecydowana warunków bytowych i hotelowych dla naszych pacjentów. Zadanie realizowane z budżetu Rady Powiatu, tak jak pan starosta mówił, około 2,5 miliona złotych, skutkowało tym, że wykonano kompleksową termomodernizację, czyli ocieplenie budynku, wymianę stolarki okiennej, a to z kolei jest już zdecydowanie odczuwalne ze strony pacjentów, bo ten komfort, te warunki hotelowe uległy poprawie. To jest ze strony pacjentów. Dla personelu jest to też bardzo istotna inwestycja z tego względu, że widzą, że no, te budynki pięknieją i w momencie, kiedy przychodzą do pracy i te budynki są ładne, to całkiem inaczej to wygląda. Poza tym mamy nadzieję, że będzie realizowane, a myślę, że będzie kompleksowa termomodernizacja z wymianą źródeł ciepła i wtedy już całkowicie będzie zakończony projekt termomodernizacji szpitala numer 2.
No to dobrze, co z kontraktowaniem? Jak ten przyszły rok?
No, jak na razie przyszły rok jest na poziomie tego roku. Uzyskaliśmy tylko nieznaczne zwiększenie w zakresie leczenia onkologicznego, chemioterapii nowotworów. Natomiast co będzie, nie wiemy. No, zapowiedzi są szumne, ale jaka będzie realizacja, czekają nas z tego, co w mediach trafiają informacje.
Reorganizacja funkcjonowania systemu finansowania opieki zdrowotnej. Dla nas najistotniejsze jest to, że mamy dużo pacjentów, że przekraczamy kontrakt, bo pacjenci u nas się chcą leczyć, mają do nas zaufanie i to jest najważniejsze.
Zwolnienia, restrukturyzację, status quo w przyszłym roku.
Znaczy, generalnie rzecz biorąc, nie planujemy istotnej, że tak powiem, rewolucji i restrukturyzacji, z tego względu, że my w 2011 roku realizowaliśmy ten program restrukturyzacji. No, w momencie, kiedy dojdzie do realizacji drugiego etapu, czyli wymiany kotłowni, no to wtedy wiadomo, że część pracowników tych pionu technicznego, palaczy, no, będzie zwolnionych z tego względu, że nie będziemy już potrzebowali palenia w cudzysłowie w kotłach. Natomiast generalnie rzecz biorąc nie, bo wydaje mi się, że na chwilę obecną zatrudnienie jest optymalne. Jeszcze nie ukrywam, że myślimy na temat restrukturyzacji działu żywienia, z tego względu, że wymogi są coraz ostrzejsze, wymaga modernizacja naszej kuchni dużych nakładów finansowych, a środków finansowych niestety jest tyle, ile jest, czyli zawsze jest jakiś tam deficyt. Ale na pewno jeżeli dojdzie do tego, to nie ucierpią na tym pacjenci i na pewno nie ulegnie pogorszeniu jakość oferowanych posiłków.
Czyli kwestia cateringu wtedy wchodzi, tak?
Tak. Jako outsourcing, catering w postępowaniu przetargowym firma, która na pewno ma duże doświadczenie, będzie wybrana w żywieniu szpitalnym.
Podwyżki.
No były podwyżki, no oczywiście.
Pielęgniarki dostały po 400?
Pielęgniarki dostały co do grosza to, co wynikało z rozporządzenia ministra zdrowia.
Czyli po 400, czy minus podatek?
No tak, no to kwota 400 zł to jest kwota, która była przekazana jako tak zwana brutto brutto, czyli te 400 zł to stanowi całkowity koszt podwyżki.
Czyli 260
Mniej więcej wychodzi po 270 tysięcy, przepraszam, złotych na jedną panią pielęgniarkę.
złotych.
Ja doszedłem do wniosku, że nie będziemy, i to było w porozumieniu ze związkami zawodowymi pielęgniarek i położnych, nie będziemy tej kwoty w jakiś tam sposób różnicować, tylko wszystkie panie pielęgniarki dostały porówno tą kwotę.
Do płacy czy jako dodatek?
Jako dodatkowe wynagrodzenie, z tego względu, że rozporządzenie jasno określa, że ma być to jako dodatkowe wynagrodzenie.
W przyszłym roku jakieś planuje pan jeszcze podwyżki, czy status quo pensji raczej zostanie?
No, mam nadzieję, że uda się wygospodarować jakieś środki finansowe na to, żeby przynajmniej w niewielkim zakresie podnieść zarobki pozostałego personelu szpitalnego i fizjoterapeutów, i działu technicznego. Zresztą panie salowe to i tak będą miały, z tego co wiem, podwyżkę, z tego względu, że to będzie wynikało z podniesienia minimalnej płacy. No niestety my możemy zapewnić tylko tą płacę minimalną. Generalnie rzecz biorąc jest problem z zatrudnianiem lekarzy, bo to jest problem ogólnopolski. Natomiast jeżeli chodzi o personel pielęgniarski, to pracujemy na że tak powiem, optymalnym składzie osobowym. I w momencie, kiedy część personelu odchodzi na emeryturę, bo nabywa takie prawa, to w to miejsce zatrudniamy panie pielęgniarki i na szczęście jakoś, no, panie pielęgniarki chcą do nas przychodzić do pracy, mimo że te zarobki nie są rewelacyjne w skali województwa, jeżeli chodzi o personel pielęgniarski, ale są zainteresowane panie i my się z tego cieszymy.
A średnią pan kojarzy tych zarobków? Pielęgniarskich?
Ale w województwie czy gdzie?
Nie, nie, u nas.
To jest około brutto 2200-2300 zł, z tego względu, że to wszystko zależy od tego, jaka jest ilość dyżurów nocnych, także to jest taka ogólna kwota.
Mhm.
Ja mówię o pielęgniarkach odcinkowych.
Lekarskie?
No, lekarskie nie odbiegają od średniej krajowej. To też są uzależnione od ilości dyżurów, ale tu jeżeli chodzi o wynagrodzenie lekarzy, to jest to wynagrodzenie średnie, ogólnopolskie i tyle.